Siemanko widzowie, z tej strony Feren. Dzisiaj sobie zagramy w <clears throat> sześćdziesiąt sekund Apokalipsa. Zagramy sobie na Little Boyu. <coughs> Dobra. Trzeba popatrzeć, nie? A Little Boyu gram. Timmy, chodź tu. Apteczka. Dawaj ten H spray. Dobra. Jakby coś, to jest pierwszy odcinek na kompie. Mogę za dużo rzeczy nie wiedzieć. Żony nie mam. <clears throat> Nie, mamy Timmy'ego. Mamy, kochani, złapać. Dobra, lecimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Oby dobrze. No. Dobra. Ten odcinek może trwać dwadzieścia minut. <clears throat> Zbytnio. Dobra, lecimy. Yy, napiszcie w komentarzach, z czego mam nagrywać więcej odcinków. Z jakich gierek. Dobra.
Rzuć był git. Może ta przyjdzie. Co wziąć na ekspedycję? Dobra, niech pójdzie Timmy. Może chory zostać, to nikt nie idzie. Bo może chory zostać, a my tu nie chcemy chorego Timmy'ego. Dobra. A niech nie idzie. Szkoda, że karabinu nie mamy. Ale i tak mamy git rzeczy. Dobra, ta siekiera to jest zmieniona. Odwodnienie. Odwodnienie. No Boże. Nikt nie idzie, bo nie mam maseczki. Czekamy sobie do dnia trzynastego jakoś tak. Ale żeby było git. Nie wiem, nie mam pojęcia dlatego. A dobra, wygłodzenia? Nie, zmęczenia. Czemu nie być zmęczenia? Możecie dawać jakieś rady do sześćdziesięciu procent. <clears throat> A ja wam będę dawać. Będę... Nie wiem jeszcze jak się mutuje mm, Mary Jane. No to bez kopania, okazało się, że... <coughs> Dobra. Odwodnienie. Nie to. Mm. Mm. Nie umiem żadnego zakończenia robić. Potrzebuję klipów. Jak zrobić na przykład zakończenie z wojskiem. Bo... Głodzenie. No i się amunicją. Uff. Dobra. Odcinki będą już częściej wrzucane. Jak najszybciej. Będę próbował wrzucać odcinki na przykład w... Nie wiem, będę próbować codziennie, albo co dwa dni. Będę próbować odcinki wrzucać. A nie obiecuję tego. <clears throat> Sporo. Czekamy sobie do dnia trzynastego albo albo tego, albo do dnia, nie wiem jakiego, ale do jakiegoś dnia. Jakby coś, przepraszam za mój głos, jakby, jakby nie było słychać głosu, to trudno. Nie no, żartuję, będzie chyba słychać. Chyba. Dobra, zróbmy ekspedycję. A tym niech lezie. Eee, jeśli będziecie chcieli na przykład live z jakichś gierek, proszę bardzo piszcie. A ja będę próbować te live zrobić. Ale to bym musiał mieć pięćdziesiąt subskrypcji. <coughs> Dobra. E, niech pójdzie Timmy z poradnikiem małego skota. Dobra. Mm. Dzisiaj może jeszcze jeden odcinek wpadnie. Ale to nie wiem z czego. Nie mam pojęcia jeszcze bladego. Yy, no jak chcecie, to bym mógł też komentować jakieś filmy, na przykład szkoły. To musicie tylko poprosić. O Boże. Zobaczymy, ile ten film będzie mieć łapek w górę. Nie ma szans, ja ich tutaj nie przyjmuję. Tutaj takich osób nie przyjmuję.
Proszę bardzo. Będę się dla was. Ty mnie nie wrócił. Szybko to się może skończyć. W tym jest problem. Grzeb, tylko się nie zaraż. O, jedna puszka zupki. Teda wyślemy. Odwodnienie. Idź ty. Idź z... Nie mam paliwa. Dobra, idź ze siekierą. Najwyżej. Nie wiem zbytnio też. Nie będę szanków dawać za jedną butelkę wody. Panie, trzy, cztery butelki to muszą wystarczyć. Dobra. No mamy tylko dolary są tam. Leci. Oby Ted przyszedł, bo jak nie, no to jestem zbytnio w yy, pragnienie. O, o właśnie, zapomniałem, sorry, bo zapomniałem. Przez rzekę. Dobra. Nie w centrum miasta. No, odwodnienie, wygodzenie. Ted wraca, Ted wracaj. Będę się na przekazy. Dobra, trzymaj. Tak by nas nas tu wyobrabował. A, i tak nie mam szans.
A trzymajcie zupę. Mogę też wam nagrywać odcinki z czego chcecie. <coughs> O, siekierka, woda, wo o, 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 o. Może jeszcze nie tak szybko zginiemy. <clears throat> Dobra. O, kotek. Miau, miau. Niech idzie z siekierą. <clears throat> Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Nie wiem. O. Karabin. Ale właśnie, zapomniałem mu picia dać. A dobra, żyję. Szary kot. Szary kot. Ale ta gra ma mocną muzykę. Dobra. trzydziesty piąty dzień. No i teraz jest chory. Czemu? Dobra, trzymaj. Odwodnienie.
A leć się przejść. Nowy ład? Służby porządkowe. No i ta jest chora. Ale co? Ile my picia mamy? O, siekiera. Trzy wody. <clears throat> Żeby Teda teraz nie zaraziła. No dobra, żebyś nie zaraziła, to to pójdzie na expa. To możemy się... Jej możemy się pozbyć zbytnio. <clears throat> O, apteczka. <laughs> Coś mi się to za łatwo układa. Ale czy się już ją opłaca mieć? No tak średnio bym powiedział. Ją spróbujemy wybić. Może uda się ją wybić, może nie. Ale leć. Tylko ty zostałaś. Chcę się jej po prostu pozbyć. Ona i tak już mi nic więcej nie da zbytnio. Dobra. czterdzieści dni wbite. Ted nie wrócił. Myślałem, że wrócił. A niech ona zginie już. <clears throat> Właśnie nie zobaczyłem, czy Ted jest głodny. Tej się trzeba pozbyć. Jutro jej chyba już nie będzie. O, amunicja. Głodzenie. Proszę bardzo. Dobra, pozbędziemy się ją w taki sposób zbytnio. Że wyślemy ją na expa. Edycję. Boże, a dobra, nie zdążyłam. <clears throat> Nie mogę nikogo wysłać na expa.
Czekamy, aż Ted będzie już w pełni zdrowy. Czekajcie chwilę. Czekajcie. Muszę po coś pójść. Za chwilę już będę. Dobra, jestem. Sorry za to. O, chyba Ted może? Nie. Co ten szarniku zrobił? Nie mamy kat, żeby zrobić zakończenie z statkiem. Dlatego... Hmm, nie wiem, nie mam bladego pojęcia. O co to? Uuu, jakiś czołg. Co to? Pierwszy raz mam taki czołg. Z pewnogoczesnego w miecz papierowy. Dobra. O. Ted gdzieś poszedł, ale... O, dzień pięćdziesiąty drugi. Co to było? Ted nie jest chory. Grać. Chcę pograć.
Karaluchy! O nie! Karaluchy mamy w schronie. Hmm. Troszkę szybko się to może skończyć przez te karaluchy. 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 Co to jest? Disco karaluch. To już. Disco karaluch X D. O! Odwodnienie. Zobaczymy, do którego dnia przeżyjemy. O, Ted może iść na ekspedycję. To go wyślemy. Tylko z wygodzenie. No i git. Krzywnie leżą na stole. No i Ted jest chory. Mogę go wysłać, ale wolę go uleczyć. I pojutrze niech pójdzie na ekstra. Dziewiątkę. I teraz można mu szukać expa. Mm, już chwilę. Szkali strzelaj. <clears throat> Dobra. I Ted niech idzie z walizą. Koniec. Co się stało? Nie mam pojęcia. No i koniec. <clears throat> Nie wiem pojęcia, jak to zrobić. Dobra. Widzimy się może później, widzowie. <clears throat> Ja już.